Rzeczywiście miałem y, szczęśliwą okazję pracy z Dawidem Ogrodnikiem i w Rojście, i w Ostatniej Rodzinie. Pracowałem z aktorem, y, o którym mógłbym powiedzieć, że jest prawdziwym profesjonalistą, zawodowcem. Jest to aktorstwo polegające na konstruowaniu roli. To znaczy Dawid nie y, wykorzystuje tak po prostu swojej twarzy, y, swojego głosu, y, tego naturalnego, ale komponuje, komponuje głos, komponuje twarz y, i swoje ciało. I to no, po prostu kocham. To uważam to za wartościowe, bardzo wartościowe aktorstwo. I tak było przy tych dwóch pracach. Postaci, które grał, były bardzo złożone, moim zdaniem trudniejsze niż moje, które grałem u jego boku. Czy jakąś metodę pracy wymyślaliśmy, czy praktykowaliśmy. Nie wiem, czy rozmawialiśmy, nie pamiętam, czy rozmawialiśmy o sposobie pracy. Myśmy po prostu od razu przypadli sobie do gustu. Dzisiaj może mogę powiedzieć, że się przyjaźnimy, chociaż bardzo rzadko widujemy. Rozumiemy się doskonale. Bardzo chciałbym zagrać z, kiedyś z Dawidem w teatrze, bo teatr to inna sztuka jednak. To, ja powiedziałbym, to, to jest sztuka na żywo. Dwie godziny stajesz przed widzem i masz grać Beksińskiego, czy prawda, ojca, czy syna. To jest trochę co innego. Chociaż sam akt twórczy, prawda, akt wypowiedzenia zdania, czy, czy gestu, czy oburzenia, czy płaczu, czy śmiechu jest identyczny. Dawid ewoluuje. Myślę, że dzisiaj jest jeszcze bardziej świadomym swoich atutów. Jest po prostu bardzo aktywnym artystą i to mi się bardzo podoba. To, co mnie najbardziej satysfakcjonuje, to praca nad rolami, o których nie pomyślałbym, że mogę grać, że ktoś mnie obsadzi w takiej roli. Czyli taki, taka sytuacja niespodzianki, zaskoczenia. Czasami pytają mnie widzowie, a jaką by pan chciał zagrać jeszcze rolę? Otóż ja odpowiadam na to, taką rolę, o której nie mam pojęcia, prawda? Nie wiem, stołek chciałbym zagrać albo, nie wiem, kamerę filmową, to, to byłyby ciekawe role dla mnie. Um, Satysfakcjonuje mnie niewątpliwie reakcja widza. To znaczy, jeżeli po serialu Królowa spotykałem się z jakimiś pozytywnymi ocenami widza, tak co do roli Sylwestra, jak i co do roli Loretty, to były to powody radości dla mnie, dlatego że te role były dla mnie no, piekielnie ważne. No i tyle. Czasami jak widzę na ekranie sam siebie, to widzę moje braki, a jak coś mi się podoba, to to musi być już naprawdę dobre. Ja nie potrafię tego dokładnie zdefiniować, czyli powiedzieć, to wpłynęło na to, że, a to wpłynęło na to, że. Natomiast niewątpliwie konieczność pracy w innym języku, po prostu. Później pracowałem po angielsku również, prawda? I to wiele, wiele miesięcy, nawet lat. E, to już rozwija, bo jeżeli możesz e, nie tylko grać, ale i czytać e, Szekspira, czy Moliera, czy Marivaux, czy Corneille'a, czy Racine'a, to cię to rozwija, nawet jakbyś nie był tego świadomy. E, to daje ci również możliwość kontaktu ze światem, czy francuskim, czy angielskim, artystycznym. To daje ci możliwość kontaktu z kulturą. Ja naprawdę uważam, że kultura francuska jest kulturą niezwykle bogatą. Ja mam do niej dostęp na co dzień. Ja mam dostęp do literatury francuskiej, która, no, czegokolwiek by nie mówić, no, jest jedną z najważniejszych w historii, w historii świata.